Pockets full of money and I'm ready to go crazy. Let it out, let me.
A więc witajcie serdecznie moi drodzy, ja nazywam się Dawid i witam was w czwartym odcinku kariery juniorami w Ajaxie Amsterdam. Tak jak zapowiadałem w poprzednim odcinku, dużo się zmieniło. Sprzedałem większość podstawowych zawodników, między innymi Gravenbercha, Mauriego, Alvareza i yy, bodajże Bergisa oraz Anthony'ego. To chyba wszyscy, nikogo nie pominąłem, ale od razu wam to pokażę. Tak więc yy, w ten sposób się to prezentuje. <laughs> Jak widzicie, F C Barcelona chyba przez ten kontrakt ze Spotify naprawdę dostała niesamowity zastrzyk gotówki, bo Ryana Gravenbercha wykupują za trzysta milionów euro. No i tak to wygląda. Wszyscy sprzedani. Większość tych zawodników właśnie z podstawowej jedenastki odeszła. I teraz jak ta drużyna się prezentuje? No prezentuje się ona w następny sposób, w następujący sposób. Sami młodzi zawodnicy i w końcu mogę powiedzieć, że jest to właśnie kariera juniorami, bo nie ma tutaj nikogo z początków Ajaxu Amsterdam, tak to chyba mogę powiedzieć. Wiecie o, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że po prostu są tutaj sami zawodnicy ze szkółki juniorów, których ja wytrenowałem. Jak widzicie, zajmujemy obecnie drugie miejsce w lidze. Nie jest źle, bo gdy sobie oglądałem te mecze, to wydawało mi się, że no dwa, dwa albo trzy są do przegrania. Bynajmniej z początku spotkania, gdzie totalnie przeciwnicy mnie dominowali, ale jakoś udało się to wygrać. Ale żebyście nie mieli tutaj żadnych wątpliwości, jeszcze wam pokażę, że ostatni transfer, którego dokonałem, który sprzedałem, był dwudziestego piątego lipca. Sezon rozpoczął się drugiego sierpnia. Ja dwudziestego piątego lipca sprzedałem ostatniego zawodnika z wyjściowej jedenastki, tak więc wszystkie mecze, które rozegrałem w lidze, były rozgrywane tym składem. Jedynie teraz ten Bogdanow jeszcze wskoczył, bo wcześniej grał tutaj Boksic. Boksic był środkowym napastnikiem, na prawym skrzydle grał Maurin, ale patrząc sobie na rozwój Maurina, który wynosi tam bodajże siedemdziesiąt tygodni, postanowiłem właśnie, że teraz to trochę wyzmieniam i w następujący sposób się prezentuje ta jedenastka, która będzie musiała rozegrać ten sezon. Przerażający na pewno jest fakt, bo jak widzicie, grupa w Lidze Mistrzów jest naprawdę ciężka. Jeżeli wyjdziemy z niej, to już po prostu będzie wielki sukces, bo naprawdę ten sezon, wydaje mi się, że tak jak już parę razy to nawet mówiłem, że wydawało mi się, że te, że te sezony będą okresami przejściowymi, a jednak kończyły się tak, że coś wygrywaliśmy, jakieś trofeum zawsze wpadało. Ale teraz szczerze, naprawdę mega w to wątpię, że uda nam się coś wygrać, bo jak widzicie, no ten skład Jest masakryczny, na pewno defensywa strasznie tutaj cierpi i widać to totalnie w symulacjach, że ten Iwanow to czasami jak leci jakaś kontra, on nie wie totalnie, gdzie, gdzie ma, gdzie ma stać. Jest rozwalona ta defensywa i tego się mega boję. Dobra, ale tak właśnie by się to tutaj wszystko prezentowało. Jeszcze pokażę wam szkółkę juniorów, jak to tutaj wszystko wygląda. E, chyba się nic nie zmieniło od ostatniego odcinka. E, żadnych wzrostów tu nie ma, no bo wiadomo, początek sezonu. Jeszcze pokażę wam tutaj tylko finanse klubu, bo jak widzicie na koncie Ajaxu jest miliard sto milionów dwadzieścia siedem milionów, no i tam siedemset tysięcy euro z haczykiem. Tak więc jest to kosmiczny budżet transferowy, ale jego nie ruszam, bo gramy tu tylko juniorami. Tak pokazuję wam tylko w ramach ciekawostki, jak udało mi się w jeden sezon wypracować, jaki przychód mi się udało wypracować właśnie w ten jeden sezon. No i co? To chyba wszystko. O niczym chyba nie zapomniałem, tak mi się wydaje przynajmniej. Ja lecę teraz symulować ten sezon i widzimy się już w podsumowaniu połowy tego sezonu. No i witajcie już, moi drodzy, w podsumowaniu tej połówki sezonu. Przejdźmy może pierwsze do składu. Co tutaj się zmieniło? No, wskoczył do podstawowej jedenastki Bogdanow i teraz Boksic został przesunięty na prawe skrzydło. Bosman jest na lewej stronie, a Shipper powędrował na prawą obronę. I obecnie tak to właśnie wygląda. Tak się prezentuje cały ten zespół. I muszę przyznać, że jestem pod wielkim wrażeniem, że udało nam się wyjść z grupy w Lidze Mistrzów, bo naprawdę było ciężko przy tych symulacjach, ale ostatecznie udało się, wychodzimy z drugiego miejsca i trafiamy właśnie na Manchester City i wydaje mi się, że to będzie arcy ciężkie spotkanie, ponieważ nie wiem, czy ten skład sobie do końca poradzi z tak silną ekipą, jaką jest Manchester City, ale przekonamy się już niebawem. I tak, no, doszliśmy do ćwierćfinału jak na razie w Pucharze Holandii, a tak prezentuje się szkółka juniorów. Niestety nie udało mi się nikogo nowego znaleźć, obiecu-, jakiegoś obiecuj-, jakiegoś obiecującego zawodnika. No i trzeba będzie chyba korzystać z tego, co tu na razie mamy, bo z tych raportów, e, scoutów nie zapowiada się nic ciekawego na ten moment. No i zobaczymy, jak to będzie już w końcówce sezonu. Jeszcze pokażę wam na szybko statystyki, bo patrzcie na tego Bogdanowa. On ma szesnaście lat i zdobył pięć bramek oraz pięć asyst. I jak tak sobie to symuluję i patrzę, jak on gra, no to naprawdę fajnie wygląda ten zawodnik i mega czekam, aż będzie w wieku tak dwudziestu lat, bo wtedy jego ocena ogólna powinna już wynosić naprawdę dużą wartość. Um, no i co, no na razie nie jest jeszcze takim typowym liderem mm, ofensywy, ale i tak jakoś e, Dobrze nam idzie. W ogóle nie pokazałem tabeli mm, Eredivisie, jak to wygląda. No obecnie jesteśmy na, na drugim miejscu, bo ten Feyenoord znowu zaczyna mocno cisnąć. My mamy braki ofensywne, tak jak już mówiłem, bo w porównaniu do poprzedniego sezonu, kiedy strzeliliśmy, tam było jakoś chyba strzelonych sześćdziesiąt bramek w sezonie. Tak, teraz jest już tylko czterdzieści i dosyć dużo bramek straconych mamy. No na pewno mm, idzie zauważyć, że ta drużyna ma lekki odjazd w porównaniu do drużyny z ubiegłego sezonu. No ale nic, ja się cieszę, bo i tak nie jest najgorzej z tą ekipą, która tutaj jest zmontowana. Cieszę się na pewno, że udało nam się wyjść z grupy w Lidze Mistrzów. No i co, ja lecę to symulować dalej i widzimy się już w końcówce, w totalnym tym podsumowaniu. Dobra, a więc przyszedł czas, aby podsumować ten sezon i szczerze nawet mi się go nie chce za bardzo podsumowywać, bo totalnie nic tutaj nie wygraliśmy. Nasza gra to był jak... To była jakaś masakra. Tyle, ile głupich e, spotkań przewaliliśmy, to dawno nie widziałem czegoś takiego. Nasza ofensywa to, był, to była masakra, powtórzę się po raz kolejny, bo tyle, ile oni okazji zmarnowali, to nie wiem, nie, nie, nie wiem, nie wiem nawet jak to skomentować za, do, za bardzo. No i w taki oto sposób e, jesteśmy na trzeciej pozycji. I nie wiem za bardzo, co trzecia pozycja nam daje, bo chyba nie daje nam e, w ogóle e, udziału w Lidze Mistrzów albo tych e, spotkań, które dałyby nam kwalifikacje. Tylko nie wiem, czy to nie jest czasem Liga Europy, ale przekonamy się w następnym sezonie, bo naprawdę nie wiem. No ale dobra, podsumujmy sobie to już, jak widzicie, tak. No przewaliliśmy Eredivisie, e, Puchar Holandii e, przewaliliśmy w ćwierćfinale. Wygrywaliśmy jeden zero, e, potem w siedemdziesiątej bodajże straciłem bramkę na jeden do jednego i w dziewięćdziesiątej, albo to było już w dogrywce jakoś, no koń-, końcówka spotkania dwa jeden, no i kaplica. Champions League e, przewaliłem w jednej ósmej z Manchesterem City, e, aż trzy do zera w dwumeczu, nawet jednej bramki nam się nie udało strzelić, no ale tego to się tak e, spodziewałem. Szkółka juniorów za dużo się nie zmieniła, e, paru zawodników tu tylko doszło. Na szybko wam to pokażę, jak to się rozwijało i Koci będzie na pewno wskakiwał w następnym sezonie już do, do drużyny seniorskiej i nie wiem, czy go po prostu nie wypożyczę, zobaczę, jak to się tam będzie rozwijało wszystko. No i jeszcze zaprezentujmy statystyki. No występy, tak jak tutaj widzicie, najwięcej bramek zdobył Boksic, tylko piętnaście. Przypomnę tylko, że jak Gravenberch grał, no to na pozycji środkowego pomocnika zdobywał dziesięć bramek w sezonie. E, tak więc jak widzicie, no ta ofensywa to jest masakra. Ogólnie w spotkaniu z Manchesterem City Boksic zmarnował naprawdę niesamowitą ilość tych e, okazji. Po prostu cały czas jakieś sytuacje sam na sam, to strzelał albo w bramkarza, albo obok e, bramki w ogóle.
Więc no, były sytuacje z tym Manchesterem, żeby tam ich jakoś ukąsić, ale no nie mamy po prostu tej siły rażenia z przodu i no jest jak jest. Asyst najwięcej miał Sudeberg, także no nie, przyz-, przyzwoita ilość. O nim nie mogę w sumie nic złego powiedzieć, tylko tak samo u niego kuleje to wykończenie, bo też y, wiele sytuacji miał i marnował je. No ale ogólnie tak by się prezentowało to podsumowanie tego sezonu. W dzisiejszym odcinku nie robiłem żadnych screenshotów z ciekawszych meczy w tym sezonie, ponieważ nie było ciekawszych meczy. Większość to była jakaś wygrywana różnicą jednej bramki, może dwóch. No nie było naprawdę takiego meczu, żebyśmy totalnie styrali przeciwnika. I jak sami widzicie, no, no nie wygląda to obiecująco tam w tym napadzie i, i sezon kończymy bez żadnego trofeum i na trzecim miejscu w lidze. No dobra, to by było chyba na tyle dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Mam też nadzieję, że następny sezon będzie lepszy, że uda się już coś wygrać i że to był taki sezon przejściowy. No i co? Dziękuję wam jeszcze raz bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.